Działa to, czy to nie działa? Co? Cześć, chyba działa. Witam Was po dłuższej przerwie. Jak wiecie, kiedy ma się rodzinę, dzieci, pracę, dom, obowiązki, niestety czasami nasze przyjemności muszą zejść na drugi plan. Także przepraszam Was za tą całą przerwę. Mimo wszystko chciałbym również Wam podziękować bardzo serdecznie za całe Wasze wsparcie, za Waszą motywację, za Wasze wiadomości, za to, że w ogóle czekaliście i mimo tego całego posłuchu tak naprawdę 3-miesięcznego potrafiliśmy dobić do 500 subskrypcji, za co Wam mega, mega, mega bardzo dziękuję. I z tego powodu oczywiście pojawi się w dzisiejszym odcinku konkurs na te 500 subskrypcji, dlatego proszę Was, nie przewijajcie, zostańcie do końca. Nie wiem, w którym momencie ten konkurs się pojawi, a na pewno nie będzie należał do prostych, także będziecie musieli tego wysłuchać. Zachęcam Was oczywiście wszystkich. Pamiętajcie, że musicie być subskrybentami. Także jak jeszcze nie subskrybujecie, zasubskrybujcie ten kanał. Dzięki Waszym głosom znajdujemy się oczywiście na lokalnej komercji Jezioro Top Lake. Zapolujemy sobie na tego jesiennego karpia. Ja zaczynam rozwijać swoje rupy. Jest godzina 9 nad ranem. No i co? Zaczynamy! Słuchajcie, jest po godzinie 11. Pierwsze zestawy wrzucałem koło godziny 9:30. Także już minęło ponad półtora godziny. Tak? Dobrze liczę? Chyba tak. W każdym bądź razie przed chwilą widziałem się z opiekunem łowiska. Wspominał mi, że od kilku dni już tutaj nikogo nie było. No i z jednej strony w sumie mnie to nie dziwi, bo o ile w poprzednim tygodniu, nawet jeszcze na weekend ostatni, temperatury w nocy wynosiły nawet plus 12, plus 13, tak od poniedziałku tego tygodnia totalnie spadły w dół. Trzymają się około zera, minus 1, a dzisiaj w nocy nawet było minus 2, także, a w sumie to nad ranem. Także nieciekawie. Jesteśmy po pierwszych przymrozkach, więc też mnie nie dziwi, dlaczego ci ludzie nie chcą przyjść. Jednak pierwsze przymrozki to są najgorsze przymrozki, jakie mogą być, bo wtedy ryba zapada w bardzo duży letarg i po prostu się odłącza, nie jest taka aktywna. Z czasem oczywiście ten metabolizm się im zmienia i one też gdzieś tam później powinny żerować, no ale też nie tak intensywnie jak w środku sezonu oczywiście, także to nie ma mowy o tym, żeby one tak zaczęły żerować. W każdym bądź razie bardziej się przyzwyczajają do tych temperatur i No jakby im bardziej to pomagało w żerowaniu, aczkolwiek nie zawsze i nie wszędzie. To też kwestia łowiska i wszystkiego po kolei, także i samych ryb przede wszystkim. Także tutaj trzeba patrzeć się pod kątem tego, co macie też pod ręką, do tego, gdzie łowicie, gdzie jedziecie i gdzie spędzacie ten czas. Wcale nie jest powiedziane, że ryba musi kompletnie nie żerować, tak? Akurat u Was. Także tyle, jeżeli chodzi o te temperatury. Warto by było sobie przerzucić w tej chwili wędki. Myślę, że będę je przerzucał około co 2 godziny, myślę co godzinę, może półtora. Także no nie chcę zbyt dużo, koncentruję się raczej na łowieniu punktowym. Przepraszam, że tak zerkam, ale z tej strony mam wędki i musiałem tak ułożyć kamerę, bo miały być dzisiaj chmury, a jest niestety czyste niebo i słońce tak świeci po oczach, że no nie mogę inaczej usiąść nawet. Także muszę zerkać na nie. Znaczy w sumie nie muszę, ale takie przyzwyczajenie, wiecie. Także koncentruję się na punktowym łowieniu, dobieram sobie pewne punkty, w których mi się wydaje, że te ryby przede wszystkim powinny być. No i umówmy się, że taką późno jesienną porą i zimową porą nie ma jednoznacznej taktyki, która by nam powiedziała, jak mamy łowić. Raczej jest to na zasadzie metody prób i błędów. Także myślę, że nie ma jednoznacznej taktyki i nie warto się koncentrować tylko na jednych rzeczach. Wszystko, co jest dostępne, myślę, że będzie się sprawdzało bardzo podobnie. Choć też się patrzcie na swoje wody, na to, co te wasze ryby lubią. Jedne lubią wciąż zapachy fajne, słodkie, drugie wolą na przykład rybne, bardziej śmierdzące, inne kompletnie neutralne, jedne bardzo kolorowe, jaskrawe kolory, a następne ryby wolą bardziej matowe kolory. Sprawdzajcie to wszystko. Czasami nie chodzi tylko o zapach, czasami chodzi tylko o kolor, a czasami nie chodzi tylko o kolor, czasami chodzi tylko o zapach. Różnie to bywa, patrzcie się na swoich łowiskach, jak to wygląda. Naprawdę warto to obserwować. Jeżeli jedna rzecz Wam nie daje efektów, macie na przykład 2-3 wędki, spróbujcie na każdej zupełnie coś innego i zupełnie inne punkty dobrać. Także w tym momencie będziecie mogli się skoncentrować na czymś, co Wam może więcej efektów przynieść. Także nie warto też ładować na pałę wszystko jednego, bo taka taktyka już. Próbujcie. W Polsce można 3 wędek śmiało używać przy karpiowaniu na prywatnych łowiskach, także ja też mam taką możliwość, ale ja zazwyczaj nie używam 3 wędek, także no, ja zazwyczaj łowię tylko na 2. Więc jak wy używacie 3, to tym bardziej macie no, większe pole do popisu, także śmiało używajcie. Jeżeli chodzi o, słuchajcie, o samą taktykę, a warto sobie o niej powiedzieć, tak jak powiedziałem, punktowe łowienie, nie nęcę niczym, wam też nie radzę nęcić, choć też się patrzy na swoje wody, bo to różnie bywa, a przynajmniej na takich zbiornikach nie warto. Płytkie zbiorniki, bardzo małe, lepiej się koncentrować na punktowym łowieniu. I do tego dzisiaj bardzo prosto, zrobiłem sobie kilka PV-ek. Jedna PV-eczka jest tylko i wyłącznie z drobnym peletem, a druga jest Z kulkami proteinowymi. Jak wiecie, ja nie jestem wielkim fanem kulek proteinowych, ale wykorzystuję towar, który miałem. Jestem z Wami szczery, jeszcze z poprzedniego sezonu. Jak wiecie, w tym sezonie zbyt dużo karpiowania nie było, także to, co mi zostało, stwierdziłem, że zużyję. Jeśli da to jakieś efekty, to da to jakieś efekty. Jeśli nie da to efektów, to nie da to efektów. Tak jak powiedziałem, będę przerzucał co mniej więcej 1,5 do 2 godzin, no chyba że będą jakieś brania, no to co innego. Kulki są pokruszone, pojedyncze są pełne, zapachy słodkie, tutti frutti, jakiś tam cytrus albo coś takiego. Także takie drobne tylko PV-eczki. Zestawy końcowe to są ciężarki 30-gramowe. Przypon póki co jest na plecionce, ponieważ sama woda jeszcze nie jest taka zimna. 10 do 12 cm. Zamiast włosa jest śrubka, po prostu na którą sobie wkręcam delikatnie. Tak już nieraz Wam pokazywałem. Także żadnej filozofii, jak najprościej się da. Nie korzystałem dzisiaj z metody, nie miałem ochoty sobie nawet rąk brudzić, a nie brąk brudzić. Rąk brudzić. No i tyle. Pozostało czekać tylko i wyłącznie na brania. Mimo wszystko sam dzień jest dość ciepły. To mocne bijące słońce na pewno mi nie pomoże w złapaniu ryby, niestety. No, ale pomoże mi się trochę lepiej czuć, bo przynajmniej nie jest aż tak zimno, a umówmy się, temperatura jest około 5 do 7 stopni dzisiaj za dnia, więc nie jest zbyt ciepło. Aczkolwiek przy tym słoneczku jest naprawdę sympatycznie, więc warto sobie posiedzieć. Także ja zabieram się za przerzucanie wętek i działamy. Czekamy dalej. W końcu jest.
No to mamy pierwszego ryba. Słuchajcie, mamy pierwszego, nie jest duży. Dosłownie kilka kilo. Pobrał do brzegu, jak widzieliście. Mam nadzieję, że się nagrało. Ruchomy jeszcze bardzo. Bardzo leniwie pobrał właśnie do brzegu. Na fioletowego waftersa. Także jest pierwszy karpik. Pierwszy pełnołuski jesienny. Na te 500 subskrypcji, nie? Jest fajnie. Dzięki. Puszczamy go do wody. Powiem wam szczerze, że ja to dzisiaj nie oczekiwałem żadnego brania. No ale już jest lepiej niż oczekiwałem. Pięknie. Czyli jednak bałem się tą taktykę, używam, mówię wam, tych starych rzeczy i tak trochę się martwiłem, czy to pójdzie, czy nie pójdzie. Jakoś idzie, jest spoko. Słuchajcie, zmieniłem na jednym zestawie te kulki proteinowe. Zamieniłem na czarnego pop-upa małego, 10 mm i dodam do tego tą siateczkę PVA z peletami. Na kulki na razie nic nie bierze, nie ma żadnego odzewu. A na tą torebkę mieliśmy przynajmniej jakieś branie. Może nie zupełnie na tego pop-upa, ale spróbujemy tego czarnego. Jest w takim matowym kolorze. Zobaczymy. Przerzucę. Mamy jeszcze parę godzin.
Dobra, jest koło godziny trzeciej. Na razie ryby się, powiedzmy, uspokoiły. Oczywiście było tylko jedno branie. Nic wielkiego, aczkolwiek i tak cieszy, bo w końcu ta rybka wpadła jesienna. Ale myślę, że skoro nie bierze, to jest dobry czas na to, żeby zrobić sobie konkurs. Pierwszą rzeczą, którą sobie powiemy, o której sobie powiemy, to przede wszystkim przypomnę Wam, musicie subskrybować kanał i Wasze subskrypcje najlepiej, żeby były otwarte, żebym wiedział, kogo wybieram. Kolejna rzecz to taka, że nie możecie edytować swoich odpowiedzi. Pierwsza odpowiedź tylko może zostać uznana, jeśli będzie nieprawidłowa, trudno. Druga odpowiedź też już nie będzie uznawana wasza, także musi się to odbyć za pierwszą odpowiedzią. Nie daję Wam limitu czasowego, bo zdaję sobie sprawę, że konkurs może nie być łatwy, choć bystre oko bardzo szybko to zobaczy, to jednak to oko musi być bystre. Więc może przejdźmy sobie w tej chwili do samego konkursu. Tak jak wspomniałem, on nie będzie najprostszy, ale ma być fajny. I tutaj ma być dobry fan. Jest jeden film nakręcony, w którym was oszukałem. W czym was oszukałem, co złego zrobiłem, to jest właśnie wasze zadanie, żeby to odkryć i żeby mi o tym powiedzieć. Moją jedyną podpowiedzią, którą mogę wam dać, to jest przede wszystkim czytajcie opisy. Myślę, że opisy w moich filmach są bardzo ważne. Póki co jest tylko jeden film, który ma w opisie wspomniane o konkursie i na pewno to będzie ten film. I w tym momencie, kiedy traficie na ten film, obejrzyjcie go od A do Z. Bardzo dobrze, bardzo uważnie, miejcie oczy szeroko otwarte, ponieważ pierwszy moment, w którym zauważycie, że skłamałem, to jest moment najważniejszy. Nie liczą się już później kolejne momenty, tylko ten pierwszy moment, co jest bardzo istotne. Jak już w końcu to zobaczycie, to musicie się cofnąć do tego filmu i pod tym filmem zostawić odpowiedni komentarz, czyli podać tytuł tamtego filmu, później podać moment w sekundach i w minutach, tak jak jest to podane na liczniku, w którym to zobaczyliście, dokładną minutę i sekundę i napisać pod tym, co dokładnie się stało. Tak? Mam nadzieję, że to jest jasne, czyste i klarowne. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać również oczywiście nagrodę, ale to by była zbyt duża odpowiedź. Chciałbym, żeby jednak został taki trochę czarno-biały ten konkurs, żeby był trochę bardziej interesujący, żeby nie był tak jak każde inne konkursy, które się pojawiają. Oczywiście nic nie mam do innych konkursów, każdy ma prawo sobie prowadzić tak jak chce. Ja chciałem ten konkurs zrobić właśnie w taki sposób, mam nadzieję, że rozumiecie. A nagroda będzie adekwatna do konkursu. Myślę, że ten, kto pierwszy zgadnie, to będzie wiedział, co już zdobył. To będzie fajny secik wędkarski. Nie chcę Wam w tej chwili nic zdradzać, ale jeśli lubicie moje filmy, to powinniście lubić wędkarstwo jako ogół. Nie karpiarstwo tylko, nie wiem, mucharstwo, spławik, czy grunt, czy feder, czy tam inne jakieś rodzaje mucharstwo. Myślę, że powinniście lubić jako ogół, ponieważ ja lubię ogół. Oczywiście robię to, co tak naprawdę mogę w tych swoich okolicach, ale jak będę miał inne możliwości, na pewno będę kręcił też inne filmy z innych tych dziedzin wędkarskich, także nie ma żadnego problemu. Także nie chciałbym, żeby ktokolwiek był zawiedziony, że będzie się głównie interesował na przykład powiedzmy karpiarstwem, a okaże się na koniec, że to nie jest jednak karpiowe, no i tak po co mu ta nagroda na przykład, tak? Nie chciałbym, żeby ktoś był w ogóle zawiedzony, także jak oglądacie, jeszcze raz powtórzę, to musicie lubić wędkarstwo jako ogół, ponieważ nagroda będzie adekwatna do konkursu. Życzę Wam miłego konkursu. Mi zostało jeszcze z godzinę, może półtora, bo jest około trzeciej. Także ja jeszcze siedzę, czekam, przerzucę może jeszcze raz i gdyby nic nie wzięło, to widzimy się na szybkim zakończeniu. I pamiętajcie, subskrybujcie kanał i miejcie te subskrypcje otwarte. A czym szybciej dojdziemy do 1000 subskrypcji, tym szybciej zrobimy sobie naprawdę fajny konkurs i nie będzie tylko jeden wygrany, a potencjalnie dwóch, a może nawet trzech. Wszystko zależy od Was. Dobra, słuchajcie, jest po godzinie 4. Przed chwilą właściciel przyjechał tutaj ze swoimi pracownikami i zaczęli ganiać kaczki w tej z powrotem. Narobili takiego rabanu, że ja tutaj już brań nie oczekuję. W jednym z moich filmów z poprzedniego roku taka sytuacja też miała miejsce. Także możecie sobie wrócić, gdzieś Wam tutaj się wyświetli w którymś z narożników. Zostawię Wam odnośnik. Także ogólnie no, narobili rabanu, więc nie ma sensu już dalej siedzieć. Za chwilę będzie słońce zachodziło, około 4:30, także ja się zwijam powoli. Mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał. Może nie był bogaty jakoś w brania, może nie był bogaty jakoś w ryby, ale po tych pierwszych przymrozkach ciężko było oczekiwać czegokolwiek, a jednak ryba wpadła, także ja jestem mega zadowolony. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie oczywiście łapki, zostawcie suby, zostawcie komentarze.
Życzę Wam miłego konkursu, a co jeszcze do konkursu, to całe zasady konkursu również pojawią się oczywiście w opisie, czyli na dole pod filmem, także również możecie czytać, jeżeli ktoś czegoś nie zrozumiał z filmu, to jest również to opisane na dole. Także życzę Wam jeszcze raz miłego konkursu i oczywiście widzimy się niebawem. Trzymajcie się ciepło, cześć!